Witam bardzo serdecznie wszystkich dziennikarzy, sympatyków boksu, którzy przyszli na konferencję prasową zorganizowaną przez Polski Związek Bokserski. Jak doskonale Państwo wiecie, ostatnie dni, tygodnie przedstawiły Polski Związek Bokserski w różnym świetle i nie z naszej winy, a sytuacja, jakie wynikły na przykład chociażby w Zagrzebiu. Przedstawię Państwu osoby, które reprezentują Polski Związek Bokserski na dzisiejszym spotkaniu. To jest pan Jarosław Kołkowski, menadżer grupy WSB Hussars Poland. To jest pan Janusz Stawno, rzecznik prasowy Polskiego Związku Bokserskiego. I to jest pan Mariusz Durjasz, szef wyszkolenia Polskiego Związku Bokserskiego. Jest z nami również na chwilę obecną pełniący obowiązki trenera kadry narodowej seniorów, pan Zbigniew Raubo. I w tym temacie również będziemy rozmawiać w dalszej części naszej konferencji. Ja oddam teraz głos rzecznikowi prasowemu. Bardzo proszę o przystąpienie do spotkania z Państwem.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak Pan Prezes powiedział, pewne wydarzenia z ostatnich dni niekoniecznie przedstawiają boks w dobrym świetle. To, co zdarzyło się w Zagrzebiu podczas Młodzieżowych Mistrzostw Europy, kładzie się, można bez cienia przesady powiedzieć, bardzo ciemnym światłem na boks. Ale reakcja Polskiego Związku Bokserskiego, nie tylko Polskiego Związku Bokserskiego, pokazała, że tego typu chuligańskim wybrykom trzeba jasno powiedzieć stop. W wyniku naszych działań podjęto postępowanie dyscyplinarne. Mamy tutaj przed sobą pisma ze Światowej Federacji Boksu i z Federacji Chorwackiej w sprawie pobicia polskiego sędziego. Ja pozwolę sobie je odczytać. Szanowny Panie Prezesie, w trakcie mojego udziału w posiedzeniu Komisji Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego otrzymałem informację o tym, co spotkało sędziego AIBA o statusie trzygwiazdkowym pochodzącego z Polski pana Macieja Dziurgota podczas rozgrywanych od dnia 17 października w Zagrzebiu Młodzieżowych Mistrzostwach Europy w boksie. AIBA wraz z całą rodziną boksu olimpijskiego przenigdy nie będzie tolerowała oszalałego zachowania, jakiego dopuścił się reprezentant młodzieżowej kadry Chorwacji Vido Loncar. Ponadto po otrzymaniu informacji, że zawodnik był podburzony przez swojego trenera klubowego, postanowiłem rozważyć metody kształcenia, rozwoju i doskonalenia trenerów stanowiących wzory do naśladowania przez młodych zawodników.
Szkody fizyczne oraz mentalne, jakich doznał pan Dziurgot, nie będą łatwe do przezwyciężenia, zwłaszcza biorąc pod uwagę wysiłek, jaki włożył w pracę podczas zawodów bokserskich. Jako prezydentowi AIBA jest mi niewymownie przykro z powodu tego, co się stało i chciałbym wyrazić głębokie i szczere wyrazy współczucia dla pana Dziurgota oraz jego rodziny, będąc jednocześnie niezmiernie wdzięcznym za przekazanie mu oraz jego rodzinie niniejszej wiadomości. Jednocześnie chciałbym absolutnie zapewnić, że podejmę się wszelkich możliwych kroków mających na celu ukaranie oraz usunięcie z naszych szeregów wszystkich osób, które swoim postępowaniem niszczą boks i AIBA, jak również dołożę wszelkich starań, aby podobne zachowanie nigdy nie powtórzyło się podczas zawodów bokserskich. Z poważaniem Ching Kuo-wu, prezydent Światowej Federacji Boksu. W podobnej treści otrzymaliśmy list od prezesa Chorwackiego Związku Bokserskiego, Bono Bośniaka. Także zapewnia nas tutaj o poparciu dla nas, dla sędziego, którego spotkała ta przykrość, także zapewnia o podjęciu kroków dyscyplinarnych. Wiadomo, że Vido Loncar przebywa w tej chwili w areszcie, a zatem sprawa jest poważna. Ze swej strony chcielibyśmy Państwa poinformować, że na szczęście życiu pana sędziego nie zagraża niebezpieczeństwo, czuje się już lepiej, niebawem wróci do Polski i to na tę chwilę jest wszystko, co w tej sprawie chcielibyśmy powiedzieć. Kwestia następna naszego programu, chyba że są pytania albo pytania po zakończeniu, jak Państwo sugerujecie. Może po zakończeniu, tak będzie lepiej.
Ja może tylko dodam Państwu, że dziś jestem po rozmowie z panem Maciejem Dziurgotem, który prawdopodobnie w piątek wróci do Polski. Przypomnę, że ekipa polska wróciła w niedzielę. I ma zakaz przyjazdu do Polski samolotem, będzie w Polsce, musiał przyjechać do Polski samochodem. Czuje się dobrze, jest cały czas, trwają jego badania i oby taki przypadek nigdy więcej nie miał miejsca i nie spotkał żadnego sędziego boksu olimpijskiego.
Kolejny punkt naszego programu, proszę Państwa, to informacja Związku na temat funkcji trenera kadry narodowej seniorów. W związku z nieprzyjęciem warunków współpracy przez dotychczasowego kandydata na funkcję trenera kadry narodowej seniorów Polskiego Związku Bokserskiego, pana Tomasza Różańskiego, mimo wcześniejszej ich akceptacji, mając na względzie konieczność zapewnienia płynności pracy męskiej kadry narodowej w grupie seniorów elit, Polski Związek Bokserski powołuje na to stanowisko jako pełniącego obowiązki do czasu przeprowadzenia procedury konkursowej pana Zbigniewa Raubo. Jak najbardziej, proszę Państwa, Kwestia funkcji trenera kadry narodowej seniorów oczywiście Polskiego Związku Bokserskiego, która w tej chwili została, zanim objęta jeszcze, zwakowana. W odniesieniu do pewnych medialnych informacji, szczególnie informacji internetowych, chcielibyśmy zwrócić uwagę na kilka kwestii. Po pierwsze, pan Tomasz Różański w sensie formalnym nigdy nie był trenerem kadry narodowej seniorów, był kandydatem na tę funkcję. Aby mógł być w sensie formalnym trenerem, musiałby albo przejść procedurę konkursową, albo, o co zresztą pan prezes wystąpił, zostać zatrudniony z pominięciem procedury konkursowej. Wniosek taki do ministerstwa został złożony, jednakże przed podjęciem decyzji przez ministerstwo pan Tomasz zrezygnował z pełnienia tej funkcji. W tym czasie, to znaczy od momentu podjęcia się obowiązków do momentu, który niestety nie nastąpił, a zatem formalnego objęcia obowiązków trenera kadry narodowej, pan Tomasz Różański nie przedstawił Wydziałowi Wyszkolenia PZB spójnej koncepcji szkolenia, wciąż dokonując w swoich założeniach różnego rodzaju korekt. W tym czasie także pan Tomasz Różański nie przekazał do związku żadnej kompletnej dokumentacji szkoleniowej związanej z planowanymi bądź zrealizowanymi akcjami. W tym czasie także pan Tomasz Różański samodzielnie dokonywał zmian w organizacji szkolenia bez porozumienia ze związkiem. W tym czasie pan Tomasz Różański próbował forsować zmiany w zaplanowanej wcześniej i ustalonej organizacji szkolenia bez porozumienia ze związkiem, stosując metodę faktów dokonanych. W tym czasie także pan Tomasz Różański nie powiadamiał związku o dokonanych samodzielnie zmianach w kadrze zawodniczej na przeprowadzanych akcjach szkoleniowych. Proszę Państwa, te elementy formalne, o których pozwalam sobie w tej chwili mówić, są o tyle istotne, że każda akcja szkoleniowa, każde przedsięwzięcie posiada określone konsekwencje finansowe. W związku z tym dokonywanie wszelkiego rodzaju zmian jest oczywiście możliwe, z tym, że musi być wykonywane w oparciu o określoną procedurę i w oparciu o pewną perspektywę czasową. Nie może być tak, że kierownik Wydziału Wyszkolenia, pan Mariusz Duriasz, o tym, że rozpoczyna się jakieś zgrupowanie, którego koszty trzeba przecież ponieść, rozpoczyna się w dniu dzisiejszym, jest godzina 15 i taki komunikat o 15 został przedstawiony, zgrupowanie już miało trwać. Nie może być tak, że współpracujący trener, pan Jerzy Baraniecki, otrzymuje o godzinie 19:30 telefon, że rano ma pojawić się w miejscu organizowania zgrupowania, przy czym to miejsce nie było absolutnie ustalane z Polskim Związkiem Bokserskim. To wszystko łączy się, tak jak mówię, z pewnymi konsekwencjami natury finansowej. W związku z tym nie może być tak, że stosowana jest taka, przepraszam za określenie, ale jednak partyzantka.
We wrześniu bieżącego roku pan Tomasz Różański podczas spotkania z przedstawicielami Polskiego Związku Bokserskiego i WSB Rafako Hussars Poland zobowiązał się do realizacji akcji szkoleniowych kadry narodowej w ośrodku na Torwarze. Miesiąc później, 21 października, w rozpoczętej bez poinformowania Związku akcji szkoleniowej zorganizował ją w Karlinie. PZB o tym nie miał wiedzy. O trwaniu akcji PZB dowiedział się już podczas jej trwania. Odpowiedzią pana Tomasza Różańskiego na merytoryczne kwestie, które wspominałem powyżej, dotyczące dalszej współpracy podczas spotkania w dniu 21 października 2014 było opuszczenie pokoju, w którym odbywały się obrady i w taki oto sposób doszło do owej rezygnacji. Tyle jeżeli chodzi o punkt drugi naszego spotkania, zatem znacie już Państwo osobę, która pełni obowiązki trenera kadry narodowej do chwili rozpisania i rozstrzygnięcia konkursu. I kwestia kolejna, sprawy bieżące. Też chcielibyśmy, aby te informacje były upubliczniane, aby były konsumowane medialnie, ponieważ sport jest tak naprawdę dla kibiców, nie tylko dla wąskiej ludzi i działaczy, nie tylko dla samych zawodników, to zawodnicy są tym motorem napędzającym całe to przedsięwzięcie. Jeżeli chodzi o grupę seniorską mężczyzn, proszę Państwa, trwają w tej chwili rozmowy dotyczące organizacji oficjalnego meczu międzypaństwowego, który zaplanowany jest na 29 listopada. Najprawdopodobniej mecz ten odbędzie się w Karlinie. Mówię najprawdopodobniej, ponieważ rozmowy jeszcze trwają. Póki nie są zakończone, trudno cokolwiek tutaj próbować skonsumować. Od 3 listopada rozpoczynają się przygotowania do sezonu startowego WSB, czyli praca Rafako Hussars Poland. 9 listopada do Jeju w Korei Południowej udaje się reprezentacja kobiet, elit, która weźmie udział w 8. Mistrzostwach Świata. Polki wylatują 5 dni przed inauguracją zawodów w celach aklimatyzacyjnych, a zatem, jak widać, podejmowane są działania do tego, aby wyniki zawodniczek i zawodników były jak najlepsze, stwarzane są warunki tutaj, no przynajmniej optymalne. Jeżeli chodzi o skład kadry zawodniczej na ten turniej, w kategorii do 51 kg reprezentować nas będzie Sandra Drabik, w kategorii do 54 Ewelina Wicherska, w kategorii do 57 kg Aneta Rygielska, do 60 kg Kinga Siwa, do 75 kg Lidia Fidura.
Nieco wcześniej, bo już jutro, proszę Państwa, do Anapy w Rosji udaje się reprezentacja naszych kadetów, czyli w nomenklaturze międzynarodowej juniorów, która wystartuje w 18. Mistrzostwach Europy tej grupy wiekowej. Skład kadry zawodniczej stanowią w wadze do 48 kg Damian Durkacz, do 52 kg Piotr Szczukowski, do 54 kg Krystian Papis, do 57 kg Karol Kowal, do 63 kg Eryk Apresjan, do 80 kg Filip Foryś. W kraju w miesiącu listopadzie odbędą się dwa turnieje finałowe o Puchar Polski w grupach wiekowych kadetów. Turniej ten odbędzie się w Łomży, start turnieju 6 listopada, i juniorów w Nowym Dworze Mazowieckim. Turniej ten startuje 20 listopada. Z kolei 28 listopada w Poznaniu odbędzie się trzecia edycja Mistrzostw Polski Młodzików, czyli najmłodszej grupy wiekowej mogącej rywalizować na ringu. Natomiast, proszę Państwa, w dniach 7-8 listopada, o czym warto mówić, odbędzie się w Ziębicach jubileusz 50-lecia wywalczenia złotego medalu Igrzysk Olimpijskich przez Mariana Kasprzyka. Pan Marian Kasprzyk w tym roku obchodzi podwójny jubileusz, ponieważ 22 września ukończył 75 lat. Będzie to z pewnością wspaniałe wydarzenie, na które wielki mistrz pięści zasłużył. Podczas tych uroczystości wręczony zostanie także oficjalnie panu Marianowi Kasprzykowi medal będący insygnium honorowego tytułu Mistrza Polski w boksie, a także Order Polskiego Związku Bokserskiego.